Witajcie moi drodzy, z tej strony Cichy 525. Teraz przed nami 21 odcinek z tych czterech numerów, czyli od 67 do 70. Widzimy elementy drzwi. Także w ten sposób wyglądają części i gazetki. No więc zapraszam do oglądania. Zaczynam od numeru 67.
No więc mamy numer 67, tradycyjnie gazetka, części. Zobaczymy najpierw, co mamy tutaj w gazetce. I po otworzeniu gazetki mamy artykuł poświęcony chyba takiemu już kultowemu motocyklowi czterosuwowemu, jakim był Junak. Tutaj mamy zbliżenie na cylinder. Z koszem mamy Junaka produkowano w Szczecinie. No i kolejny artykuł, Fiaty w obiektywie. Fiat 1100 łamane na 103. To takie zdjęcie archiwalne. No i tradycyjnie instrukcja montażu. Kroków budowy 7. No i na obrocie gazetki tradycyjnie to, co będziemy mieli w następnym numerze. Więc tak prezentuje się gazetka. Zaraz otworzę części. Elementy plastikowe i listwa drzwi. Tak prezentują nam się części. Zapraszam więc do montażu tych części z numeru 67. Skończymy w ten sposób drzwi, które montowaliśmy w poprzednim 20 odcinku.
I w ten sposób przebiegł nam montaż części tutaj z numeru 67 i mamy zmontowane drzwi, które składaliśmy w poprzednim numerze, czy poprzedniej paczce. Mamy już listwę tutaj na drzwiach. Tu widzę coś, jakieś niedoróbkę, no ale do dobra. Tak to wygląda. Mamy już tą kieszonkę tutaj drzwi i tak zwany parapet. Więc 67 numer przebiegł w ten sposób. Przechodzimy do numeru 68.
Tak przedstawia nam się numer 68. Części i gazetka. Tradycyjnie zobaczymy, co jest najpierw w gazetce. No i po otworzeniu mamy artykuł poświęcony takiej pierwszej, można powiedzieć, cywilizowanej ciężarówce, poprzedniku Jelcza, który był produkowany długo, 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 czyli Żubr A80. No i tutaj mamy różne opisy. No i przeważnie w tych artykułach jest wytknięte, co było w tym modelu złe. No tak już ten artykuł został napisany. Więc mamy tutaj różne też nowinki techniczne, ale na przykład o związku z kiepską jakością kabin, niewyobrażalnie wręcz wadliwą mechaniką i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj mamy artykuł poświęcony właśnie samochodowi ciężarowemu Żubr. Fiaty w obiektywie. Włoski Fiat w latach 60. 70. Fiat 128. Tu mam Fiat 127. No i tradycyjnie instrukcja montażu. Instrukcja montażu króciutka, tylko 3 kroki. Czyli mamy to, co mieliśmy podobnie jak w poprzedniej części 20, w poprzedniej paczce. No i tutaj na odwrocie to, co będzie w numerze następnym. Więc teraz otworzę tutaj te części i zobaczymy, jak nam tutaj to wygląda. O, drzwi zewnętrzne, klameczka zewnętrzna i śrubki. Zatem zapraszam do oglądania montażu tych części w numerze 68.
W ten sposób przebiegł właśnie montaż klameczki na jedną śrubkę. No i to tyle by było w tym numerze. Przechodzimy do numeru 69 w takim razie. Mamy tutaj numer 69, części i gazetkę. Tradycyjnie zobaczymy, co jest najpierw w gazetce. No i mamy artykuł Najlepsze polskie konstrukcje. No i poświęcony artykuł jest samochodowi ciężarowemu, wojskowemu w zasadzie, Star 660. No i tutaj mamy obszerny właśnie artykuł ze zdjęciami nawet od spodu, jak wygląda ten samochód. Resory, defilada. No i Fiaty w obiektywie. Również jest tutaj o Fiatach, bardziej no tutaj Iveco, to też Fiat, które były produkowane na potrzeby właśnie wojska. No i instrukcja montażu. W tym numerze też będzie niedużo, nawet dwa kroki będą. No i to, co będzie w numerze następnym. No więc otworzę te części.
No i tutaj mamy bolczyk i gałeczkę korbki, korbkę z nadlewką oczywiście, no i wewnętrzną część drzwi. Zapraszam zatem do montażu, do obejrzenia montażu korbki, bo tu nic innego nie będziemy montować. I w ten sposób zmontowaliśmy części z numeru 69, czyli tylko tutaj tą korbeczkę. To przechodzimy w takim razie do numeru 70.
I jesteśmy przy ostatnim numerze z tej paczki, czyli numer 70. Zobaczymy, co mamy w tym numerze. No i w tym numerze mamy artykuł Jednoślady z Grochowa, czyli WFM, Warszawska Fabryka Motocykli. No i tu różne historyczne zdjęcia. Tu mamy również po odrestaurowaniu, tutaj z fabryki zdjęcia, osa. No i tutaj mamy instrukcję montażu tradycyjnie. Tu już kroków troszkę więcej niż poprzednio, czyli 2 czy 3. Tutaj mam kroków 11. No i na odwrocie to, co będziemy mieli w następnym numerze, czyli szyba i cały mechanizm. O, i zawiasa. Także tak to tutaj nam się prezentuje. Zaraz rozpakuję części. I tutaj tych części już mamy zdecydowanie więcej. Znowu taka ogromna klamka wewnętrzna. Naprawdę przesada z tym rozmiarem, no ale cóż, że tutaj już będzie troszkę tych elementów więcej. Zatem zapraszam do oglądania relacji z montażu elementów z numeru 70.
W ten sposób przebiegł montaż części w numerze 70. Także mamy dwie połóweczki drzwi bez mechanizmu i tu jeszcze jedną rzecz zauważyłem, że korbka pracuje lepiej jak w drzwiach w poprzednich drzwiach, właśnie tutaj lewych, ale jednak jest Tutaj zostawia po sobie ślad. No i w tej 21 części zmontowaliśmy do końca przednie prawe drzwi. Kieszeń, tutaj wszystko mamy zmontowane. No i zaczęliśmy drzwi przednie prawe. Mamy w dwóch połowach, tak to się przedstawia. Montaż przebiegał, jak widzieliście. Dziękuję Wam za obejrzenie tej części budowy tutaj naszego Fiata. Pozdrawiam Was i trzymajcie się cieplutko. Cześć.